No cześć, dzisiaj kupujemy samochód, znaczy będziemy się rozglądać. Chiński samochód, pewno SUV, do 50 tysięcy polskich złotych. Przyjechaliśmy tutaj takim elektrykiem, furgonetką. I, ile ile ta furgonetka kosztuje? No. 150 tysięcy. Ile to jest dla złotówki? Mniej niż 90 tysięcy. Za 90 tysięcy polskich cebulionów możecie sobie kupić tak, takiego elektryka. Tutaj to, to poza moim zasięgiem, to znaczy, się to Porsche. No to tu można tutaj takie guan guanqi e, hmm? hmm? na przykład. Guanqi? Ej, ni hao, xiong di. Daj jeszcze do szeciana. Dobra. To jest 110. Nie, to, to, to 110 to jest ponad 60 tysięcy, nie. Znaczy, ja można się... zobaczyć, czy to jest tam... Nie, no on mnie nie jara, rada no, Dobra, ale fajnie jest. Ja znam te ajony, one na taksówkach jeżdżą, ale nie siedzi, nie siedzi mi się w tym wygodnie. Nie siedzimy się wygodnie, wiesz co, to. No są spokój, to jest ładowanie. Fajna, fajne, wiecie, to jest, jest skóra. Z tyłu jest wygodnie, bo zawsze z tyłu siedzę w taksówce, tu jest panel taki cały. Ale nie w ogóle nie to. Dobra, tu jesteśmy w takim gaku i on jest brany pod uwagę. On jest siedmioosobowy w budżecie, znaczy 2019 rok 40 tysięcy przejechane i oni chcą za niego... Nie wiem tam 55 tysięcy, jakoś tak, nie? Rzędzie... No 60 tysięcy niecałe. No, to całkiem seksy. Nie co nie ma. Kolor mi się nie podoba, bo biały. Ale to, to by się okleiło. w Czarnego mata. Jest dupny. Jest siedmiosobowy. Wiecie, ja też potrzebuję duże auto, bo jak teraz otworzyli granicę, to będą do mnie klienci, klienci przyjeżdżać. No to widzicie, bagażnik jest potężny Także tutaj może jechać 7 osób No w bagaże ludzi pod no. no nawet tutaj walizki to nawet może o, między pa, to pa. Dobra Dobra fura mhm. Tu jest dużo miejsca no, na, naprawdę tutaj z tyłu się siedzi i Adrian tutaj no, mówi na trzecim nawet rzędzie ja mógłbym tu jakąś krótszą trasę nie, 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 Cały dzień to by było tu Ciężko, ale no, wiesz. Jest spokojnie. Dwie, trzy godzinki to ty jak. Męczyłbym się, nie? Ja nie, nie, ja potrzebuję aż takiej dużej no, no, Przed chwilą powiedziałem, że nie potrzebuję, ale to, to nie będę na co dzień tym woził pasażerów. Co myślicie? Napiszcie w komentarzach. Ale nie, bo oni chcą za niego 100 tysięcy zł prawie, a tyle nowy kosztuje. Znaczy on ma ten. 9 tysięcy przebiegu. No, 9 tysięcy przebiegu, 2022, ale nie, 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 O jest, Wenusia. Do tu. Nie, do Chang'an. Do Chang'an? O, tu jest Wenusia. Nie. Co to kurwa jest? to jest

40 tysięcy przejechane, 2021 rocznik. Hmm. Zobaczymy. Foton no, się odsuwa i tak to... niego otwieram drzwi. Od razu wyciągnął, że jest on wysoki. To jest tutaj. No, mi pokazywał, że ma e, coś takiego za właśnie. No, za 10 tysięcy by poszedł. 100. 000. Znaczy za 100 tysięcy, no. Za 10 wanów, sorry. No, one to jest 10. Jeden one to jest 10, 10, 10. 10. Tak się tu prezentuje z tyłu. Byd? Całkiem sexy. BYD, elektryka tego. Eee, nie przemawia do mnie. Ten przemawia do mnie. Który? Ten. To Będę ja się w nim czuł, ja jakiś tam, tata. Nie podoba mi się, nie. Kolor brzydki, jakby był, nie, nie wiem. to nie pasz na kolor, bo będziemy szukać, a, wiesz. O. o. Ale to, to nie, to poza budżetem. No to, to jest jak Alphard. No, a to jest nówka, to jest, to jest, e, nówka. nówka za 20 tysięcy? 20. No kurwa, 220 z 20 nie wiem, wsiadać do Jeepa, ale... Ten dżili do mnie przemawia bardziej Bumaila. To nie na sprzedaż To nie na sprzedaż To jest Laobana To jest Laobana Łajeszy czyli... Laoban Łajeszy Laoban Łajeszy Laoban Dobra Już dalej Już idziemy dalej kurwa Przestań kręcić kurwa Wsiadł, pisać swoją i zobaczyć, czy pasuje. Dobra, Co? dobra, no. O, widzicie, ten jest tani, ale stary. Ale może jakiś nowszy się trafi. Usiądę, zobaczę, czy to jest wygodne. W tym Jeepie jest spoko, bo widzicie, chodzi o to, że... krownicę, to a, żebym y, nie walił kolanem. Y. Ale tutaj, za tak, wiesz, antykwariat a, wewnątrz. Nie, no, w aftermarket, wiesz, radio. Mhm. Mm ten Ion też w budżecie. Y. Nie Dlaczego tu? Dlaczego oni to się trochę co? Nie da się. No. widzisz, to jest właśnie to, widzisz, tu już dupy nie mieścisz. No nie połóż tam na pedale nogę. O. O, to jest... Nie. To <cin Learning> nie, nie pani. Nie, nie, Wiecie no... Bycie wysokim to jest fajne do podrywania dziewczyn, ale w samochodzie, w samolocie to, to już no to gorzej. gorzej. O, tutaj takie to to Bentley, a za to to drogie dla mnie. O, auto dla Hehehe. He, he. dla, dla ciebie? 349 łanów? 3 głupenki tylko. O, widzicie. Jeden, dwa, trzy Ferrari. Trzy Ferrari stoją. 5 Lamborghini stoją. Lamborghini. No, z to nie dziadostwo, nie sprzedaje się. Patrz tu następne. Lamborghini. A to co to jest? McLaren, o, rolls Royce-Royce tam z tyłu. Miska ryżu, bieda. Wiecie, co ten Jeep do mnie przemawia, bo jest wygodny. No to musi być wygodne auto. E, oni chcą za niego jakieś 43 tysiące złotych e, w przeliczeniu. 2016 rok, ponoć ma 70 tysięcy przejechane w całym. Co, co nie... 9 biegów skrzynia. Ponoć ma. 70 tysięcy przejechane, w co nie wierzę. To już widać nawet po kierownicy. Ale to! Hmm. Kolega ma takiego. Muszę się go spytać tutaj. Piotrka z Schengen. Piotrek, oglądasz? My do ciebie dzwonię za chwilę. Rozmawiamy. A On ma białego, ale nie chce mi go sprzedać w dobrej cenie. Taki kolega.